W piątek nie po raz pierwszy i zapewne nie ostatni Legionowo stało się pępkiem kolarskiego świata. Tego dnia pod I E Ł Capital Areną zebrali się bowiem uczestnicy ważnej imprezy w kalendarzu Międzynarodowej Federacji Kolarskiej. Wyścig pod nazwą Grand Prix Legionowo-Wieliszew-Nasielsk-Serock zainaugurował cykl czterech jednodniówek na Mazowszu z udziałem dwudziestu trzech zawodowych ekip z Polski i zagranicy.
No, pierwsza edycja wyścigu U C I w Polsce.
Będziemy się Zbyszkowie ścigać znów na rundach i znów będzie kolejne wielkie święto polskiego kolarstwa.
Tak jak powiedziałem, na odprawie technicznej mamy czerwony, czerwoną kartkę polskiego kolarstwa. Najważniejsza impreza. Zaczynamy sezon w Legionowie, bo Legionowo to serce Mazowsza, a Mazowsze to serce Polski, a Polska to serce Europy.
dwadzieścia trzy ekipy na starcie, stu trzydziestu kolarzy i będziemy zapraszać już ekipę Skoty Chrobry.
Cieszymy się bardzo i chciałem z tego miejsca podziękować panu prezydentowi, bo to jest wspaniały człowiek, który od wielu lat nam pomaga, od wielu lat tą cegiełkę nam dokłada do kolarstwa.
Prosimy do prezentacji drużynę Skoty Chrobry. To nasza polska młodzież.
Bez takich ludzi, bez miasta Legionowo nie odbyłaby się taka impreza, która ściągnęła dzisiaj nam stu czterdziestu kolarzy z całego świata.
Zapraszamy do prezentacji. Maszerują tak szparko, jak to się kiedyś mówiło.
Z perspektywy gospodarza miejskiego ratusza wspieranie sportu stanowi oczywistą oczywistość. Robi to nie od dzisiaj, tym chętniej, że przy tej okazji można też często wygrać dobre i pożyteczne kontakty z samorządowymi sąsiadami.
Na pewno cieszymy się, że wracamy do normalności, że tego typu imprezy mogą się odbywać na Mazowszu.
Z nadzieją, że spełnicie marzenia polskich kibiców w walce o najwyższe trofea.
To jest A promocja, B też integracja miasta i samorządu województwa.
A w drużynie Chrobry Skot Głogów Patryk Gieracki, Jakub Małachowski, Miłosz Mielczarek, Karol Matysiak, Robert Kędzia, Konrad Panklicz, a dyrektor sportowy to Marek Angier.
To samorząd województwa dzieli, realizuje różne programy, z których staramy się korzystać. Sport jest ważny, integracja, promocja jest ważna, ale ważne są też dobre relacje i z samorządami sąsiednimi.
Ekipa Skoty Chrobry Skot Głogów.
Tutaj wielu, wiele samorządów wspomaga tą imprezę, a szczególnie dobre relacje z samorządem województwa mazowieckiego, które przy okazji tej imprezy możemy pielęgnować i później możemy z nich korzystać przy realizacji innych projektów, innych programów użytecznych i potrzebnych dla mieszkańców Legionowa.
Dziękujemy. Dziękujemy bardzo i zapraszamy kolejną ekipę, to oczywiście Duńczycy, Copley, Giant Store. Prosimy bardzo już do ustawienia, a potem oczywiście podpiszecie spokojnie listę startową, jak mówimy, dwadzieścia trzy ekipy, zapraszamy serdecznie, Play Giant Store.
Co do kolarskich zawodów, im potrzebne są sukcesy i przyznawane dla najlepszych zawodników punkty. Dlatego piątkowy wyścig, choć siłą rzeczy nie obrósł jeszcze prestiżem, każda ekipa potraktowała bardzo poważnie.
Impreza jest zarejestrowana w Międzynarodowej Federacji Kolarskiej, czyli W C I.
Pomarańczowych trykotach Copley. Tak jak mówiłem, ekipa duńska, która zawitała tutaj do nas na te zmagania U C I.
Dziś kolarze mogą zdobyć ponad sto dwadzieścia punktów U C I, to jest bardzo dużo.
Skład tej ekipy dokładnie przedstawimy.
Ta impreza to jest jedna z nielicznych w Polsce, można powiedzieć, że na palcach jednej ręki można policzyć, ile w Polsce wyścigów U C I się odbywa.
Sześcioosobowa grupa, która pojawi się i dzisiaj, i jutro na zmaganiach Grand Prix Cycling Race. A proszę Państwa, skład mianowicie Daniel Land, Michael Ostiland, Wiktor Engart, Christian Sink Hessel, Emil Hillestad, jak i również Pelle Kost Mikkelsen.
Tym bardziej no, jestem szczęśliwy, dumny, że ten świeży, świe, świeży powiew powietrza, jak powiedział pan prezydent, że wracamy do normalności, właśnie wracamy na ziemi legionowskiej, w Legionowie.
Witamy serdecznie.
Bardzo ważna impreza, o czym świadczy, świadczą takie mocne ekipy.
Dziękujemy, Dankeschön.
Zaszczyt wypuszczenia ich na trasę lub jak kto woli funkcja honorowego startera przypadła w udziale prezydentowi miasta. Tuż po jego sygnale peleton ruszył ulicami Legionowa na stuczterdziestodwukilometrowy maraton, aby robiąc dwie duże pętle przez Wieliszew i Nasielsk dotrzeć do Serocka. Na metę po zaciętej końcówce pierwszy wpadł Marceli Bogusławski z pełniącej rolę gospodarza ekipy H R E Mazowsze Serce Polski, sięgając po kolejne zwycięstwo w tym sezonie. Drugie miejsce zajął Patryk Stosz z Voster A T S Team, a trzeci finiszował Tobias Nolde z zespołu P and S Benotti. Przy okazji warto wspomnieć, że tuż po zawodowcach zmagania rozpoczęli też w Legionowie kolarscy seniorzy, tyle że na o wiele krótszej, liczącej tylko sześćdziesiąt siedem kilometrów trasie. Zdaniem prezydenta Legionowa imprezy takie jak ta piątkowa to świetna forma popularyzacji sportu i rekreacji, doskonale wpisująca się w działania miasta z myślą o cyklistach.
Budujemy ścieżki rowerowe, benzyna jest i inne paliwa są coraz droższe, a jest wojna ekonomiczna, ta paliwa, także to jest samo zdrowie, tak?
Trasy, a będziemy mieli za chwileczkę znakomitą ekipę Izrael. O, to jest drużyna, tutaj, która na pewno zamiesza
Tak, a promocja pewnych postaw wśród mieszkańców, a też na podstawie imprez sportowych jest niezwykle ważna.
podczas naszego wyścigu.
No, jeszcze daleko nam do społeczeństwa, nie wiem, Holandii, Danii, Szwajcarii czy, czy nawet Niemiec, jeżeli chodzi o wykorzystywanie rowerów do transportu.
Prosimy serdecznie, ekipa Israel National Team, drużyna narodowa Izraela, a w tej składzie, w tym składzie jakie sławy kolarskie, jeden z faworytów wyścigu, Itamar Einhorn.
Także tej promocji e, tego typu wykorzystywania środków komunikacyjnych, jakim jest rower, na pewno nigdy za wiele.
Nic dodać, nic ująć, tylko wsiadać na rower i pedałować.